Witam Cię w kolejnym odcinku OdkryjSwojeEmocje. Dzisiaj pogadamy o tym, jak odpuścić chcenie. Doskonale sobie zdajesz z tego sprawę, że jeśli chcesz czegoś, jeśli tak usilnie próbujesz coś dostać, a ciągle i ciągle to nie wychodzi, zaczynasz się zastanawiać, czemu wszechświat, czemu Bóg, czemu nic ci nie sprzyja. To, że my czegoś tak usilnie chcemy, to sprawia, że ta rzecz coraz mocniej się od nas oddala, jest coraz trudniej to dostać i sami siebie blokujemy na to, żeby to dostać. Z energetycznego punktu widzenia to jest tak, że stawiamy sobie przed sobą taką ścianę, że tu jest ta rzecz, tu jesteśmy my, którzy to tak bardzo chcemy. I my tym chceniem, tym poczuciem braku, to zaczynamy tak rezonować, że ta rzecz nie jest w stanie się pojawić lub będzie bardzo dużo czasu i energii nam zajmowało, żeby to dostać. To konkrety, jak odpuścić chcenie. Wiadomo, jesteśmy tylko ludźmi i to, że coś chcemy i czujemy presję, bo na przykład mamy jakieś terminy do spełnienia, chcemy coś dostać, bo wiemy, że zasługujemy, to jest naturalne, że my chcemy. Fajny sposób to jest wyobraź sobie, że to już masz. I bo to jest tak, że jeśli coś chcemy i działamy i rezonujemy naszą energią z poziomu braku, no to wtedy to będzie się non-stop oddalało, bo to jest brak, że jesteśmy na poziomie energetycznym smutku, jakiejś presji, jakiegoś gniewu, frustracji. To jest niski poziom energetyczny. No to czyli jakby nie wzniesiemy się na wyższy i nie dostaniemy tego. Jeśli działamy na podstawie inspiracji, wdzięczności, to jest radości, to jesteśmy już wyżej, jesteśmy na wyższych poziomach energetycznych, no i to jest dużo większe prawdopodobieństwo, że sami to przyciągniemy. Bo jeśli działamy z poziomu braku, no to wtedy non-stop odsuwamy to od siebie. Jeśli my działamy na podstawie smutku, frustracji i tego wszystkiego, no to wszechświat tak myśli, okej, to ty chyba chcesz tak mieć jeszcze więcej tego smutku, tej presji i tego wszystkiego, to ja ci będę ciągle to dawać, bo wszechświat działa tak, okej, to jeśli ty tego chcesz, to ja ci to będę dawać więcej, bo ja się ciebie słucham. Takie, jakie prośby dajesz, to ja tobie to będę spełniać. Więc jeśli działamy na podstawie wdzięczności, miłości, radości, to dostajemy tego jeszcze więcej. Nie bez powodu się mówi, że biedni będą biednymi, a bogaci będą bogaci. Tak właśnie kreujemy swoją rzeczywistość. Jeśli działamy na podstawie danych emocji, złość, gniew, frustracja, no to będziemy jeszcze więcej tego generować, jeszcze więcej tego przyciągać. Jeśli działamy na podstawie miłości, wdzięczności i takich emocji, no to będziemy jeszcze więcej i jeszcze mocniej będziemy rezonować właśnie na takich poziomach energetycznych. Dlatego tak się mówi, że jeśli...
Dlatego się tak mówi, że jeśli działamy we wdzięczności, jeśli praktykujemy tą wdzięczność, na przykład wymień sobie codziennie rano 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny, to jest banalne, ale to bardzo fajnie działa i to cię ugruntowuje w takim podejściu, że jestem wdzięczna i przyciągam jeszcze więcej takich rzeczy. Właśnie przeczytałam niedawno fajną, ciekawą rzecz. Why letting go and not wanting is the key of receiving, czyli dlaczego odpuszczanie i niechcenie jest kluczem do otrzymywania. No to właśnie tak jak wcześniej powiedziałam, że to jest coś, co pozwala tobie odetchnąć i pozwala tobie dać miejsce na coś, co może przyjść w twoim życiu. Bo jeśli chcemy, jeśli tak usilnie czujemy presję, no to energetycznie jesteśmy zblokowani, więc nic więcej nie jest w stanie do nas przyjść. A jeśli sobie odpuścimy, jeśli będziemy mieli podejście, właśnie klucz to jest, żeby mieć takie podejście, dobrze, to jeśli ja to będę miała lub jeśli nie będę tego miała, to będzie okej, dam sobie radę i będzie dobrze. I jest dobrze. Właśnie to jest moment, kiedy wiesz już, że odpuściłaś, odpuściłeś, bo to nie jest takie, ja muszę to mieć, ja muszę to mieć, bez tego to nie da rady. Kiedy będziecie mieli podejście w stylu będzie co będzie, to będzie dobrze, no to to jest właśnie takie powierzenie, nie wiem, Bogu, wszechświatowi, czy jakiejś dobrej energii. Nieważne w co wierzysz, to jest okej. No to jeśli my to powierzamy, to wtedy dzieją się cuda. Dlatego na przykład ludzie wierzący bardzo dużo też cudów doświadczają, bo oni są w stanie odpuścić. Ja mam w sobie pozytywną energię, bo wiem, że Bóg, że wszechświat, że ktoś, coś się tym już zajęło, że już się tym zajęło i że już się dzieją te wspaniałe rzeczy. Jeśli mamy takie podejście, że te zmiany i to coś się już dzieje, no to teraz sprowadzamy się do poziomu teraźniejszości i jesteśmy już za to wdzięczni, już mamy takie podejście, tak, to się już dzieje i mamy taką pewność. I właśnie tą pewnością, tymi emocjami przyciągamy i takie rzeczy się dzieją. Warto w cokolwiek wierzyć, cokolwiek, co jest, co ma taką energię, nieważne co by to było. Podzielę się książką, to jest Odważne dusze, Robert Schwartz. To jest bardzo dobra książka o świadomości i o takiej sile nas samych. Tam też jest dużo o planach przedurodzeniowych i takich różnych rzeczach. Przeczytam jeden fragment i tutaj kobieta mówi: zawsze wiedziałam, że jestem silną osobą, jednak to wszystko potwierdza, że prawdziwy ze mnie twardziel.
Ja nie tylko funkcjonuję, ale jestem też całkowicie spokojna. Kiedy mój ojciec, który ma skłonność do zamartwiania się, mówi, co będzie z Bradleyem albo z Ryanem, kiedy umrzesz, odpowiadam: tato, nieważne co będzie, ważne co jest. Rzeczy, którymi ludzie się martwią, często się w ogóle nie zdarzają. To właśnie jest fajny fragment o tym, żeby się nie zamartwiać i się tak nie stresować, bo to, jakie my mamy podejście, no to to będzie tworzyć naszą teraźniejszość. Więc jeśli my skupiamy swoje myśli na tym, żeby się zamartwiać, stresować, no to przyciągamy coraz więcej tego. Więc jeśli złapiemy oddech i mówimy, kiedy nasze myśli zaczynają tak się gromadzić i jest coraz gorzej, no to wtedy łapiemy się w medytacji, łapiemy oddech, wdech, wydech i ruszamy do przodu i sobie myślimy, no dobra, czekaj, czekaj, ale za co ja jestem wdzięczna, za co jestem wdzięczna. Albo będzie dobrze, jest już dobrze. Wyobraź sobie, że to, czego pragniesz, to już się wydarzyło. I to nie jest proste, każdy z nas pracuje nad tym, ale no i okej, znamy teorię, trudno jest to wprowadzać, ale da się i w sytuacjach, kiedy naprawdę już nie zależy nam tak na rezultatach, no to wtedy te rzeczy przychodzą z dnia na dzień. A kiedy skupiamy się na tym, kiedy to się stanie, czy dzisiaj, czy jutro i tak skupiamy się na tym, kiedy to się wydarzy i w jaki sposób, no to wtedy non-stop budujemy jeszcze większą tą blokadę. Więc kwestia tego, żeby odpuścić i dać sobie na to przyzwolenie, żeby nie kontrolować wszystkiego. Więc tego Tobie życzę. Życzę Tobie tego, żeby się wszystko spełniało, co chcesz i żeby odpuszczać, żebyś umiała, żebyś umiał sobie odpuścić i żeby jak najwięcej rzeczy przychodziło do Ciebie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to lajkuj, subskrybuj mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. Myślę, że ostatnia rzecz, ale za chwilę coś znajduję, to jest generalnie z Planety Dobrych Myśli Pawlikowskiej. No to jest takie słodziutkie, takie uchachane. Wiele jest zwolenników, ale wiele też jest hejterów samej jej. Ale mi się wydaje, że to jest naprawdę też fajne, pozytywne. Na przykład jest taki fragment: bądź cierpliwy, podczas gdy jesteś cierpliwy, wszystko dzieje się tak, jak samo chce, dostosowując się do rytmu wszechświata, zmieniając swój kształt, przyjmując najlepszy możliwy kurs i pociągając cię za sobą w najlepszym możliwym kierunku. Dobra, jeszcze jeden fragment. To jest z Potęgi Podświadomości. To też jest bardzo dobra książka, no taki klasyk, jeśli chodzi o właśnie duchowy rozwój. Dobre jest pytanie, dlaczego afirmacje mające przynieść bogactwo nie odnoszą skutku?
Od lat rozmawiam z ludźmi, którzy się uskarżają całymi tygodniami i miesiącami, powtarzam w kółko: jestem bogaty, świetnie mi się powodzi, bezskutecznie. Odkryłem jednak, że powtarzając jestem bogaty, świetnie mi się powodzi, czują w głębi duszy, że się okłamują. Pewien mężczyzna oznajmił mi: do znudzenia powtarzałem sobie afirmację, że świetnie mi się powodzi. Tymczasem sytuacja stawała się coraz gorsza. Po prostu wiedziałem, że to nieprawda. Dlatego właśnie świadomość odrzucała afirmację i następowało przeciwieństwo tego, co sobie powtarzał. Afirmacja działa najlepiej wtedy, gdy jest wyraźnie sformułowana i nie powoduje konfliktu wewnętrznego. Słowa powtarzane przez wspomnianego wyżej mężczyznę doprowadziły do pogorszenia się sytuacji, ponieważ nie wierzył on w afirmację i zamiast o bogactwie myślał o biedzie. Podświadomość przyjmuje bowiem tylko to, co naprawdę czujesz, a nie puste słowa i stwierdzenia. Podświadomość zawsze akceptuje ideę, która dominuje w twojej wyobraźni. Czyli to jest kwestia przestawienia swojego myślenia na to, czy wierzysz w to, co chcesz i czy ty widzisz siebie jako ta osoba, czy umiesz wywołać u siebie te wszystkie emocje, które będziesz miał, kiedy to już osiągniesz. No i miłego, dzięki, że jesteś tutaj ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku OdkryjSwojeEmocje.